Jakiś czas temu wybrałem swoją 30 uczestników Royal Rumble Match 2024.
The following contest is the Royal Rumble match.
Teraz nadszedł czas, żeby zagrać Royal Rumble Match właśnie w grze WWE 2K23.
Now, the two superstars that drew number 1 and number 2 will start the ring at the same time.
I w tym momencie, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie znowu w tej grze.
Other superstars will top rope with both feet landing on the floor.
I ja wybrałem jedną osobę, tą osobę, którą rozpocznę ten Royal Rumble Match i za chwilę zobaczycie, kto to będzie.
The last superstar in the ring will be declared the Royal Rumble winner and will go. The undeniable Cody Rhodes is
Dokładnie tak. To właśnie Cody Rhodes został przeze mnie wybrany, słuchajcie. Cody Rhodes tyle mówił o tym, że chce dokończyć swoją historię, że chce wygrać Royal Rumble Match, chce znowu pójść na WrestleMania i zdobyć mistrzostwo WWE. Stwierdziłem, że pomogę mu w tym. Jak to dobrze wygląda. Okej! Okej, Brock Lesnar z numerem drugim. <laughs> Lecimy, lecimy z tym. O, co za Royal Rumble się szykuje. Zwycięzca może być tylko jeden, ale to Brock Lesnar ruszył pierwszy, natomiast Cody Rhodes był na to gotowy. No słuchajcie, po tylu walkach, ile oni ze sobą stoczyli, no to było do przewidzenia. Wrzucę nas tylko w narożnik i od razu jest liczenie, kto z numerem trzecim. To jest najlepszy moment, ta ekscytacja, gdzie nie wiecie, kto wejdzie. Sheamus! Sheamus z numerem trzecim, Sheamus powracający. Ja też mówiłem w tej 30, którą wam przedstawiłem, że moim zdaniem Sheamus powinien powrócić na Royal Rumble i mamy tutaj Sheamusa, który automatycznie zajmuje się Brockiem Lesnarem, wynosi go i czy to będzie po... Okej. Oczywiście zasady są proste, jeżeli ktoś mnie wyrzuci, przejmuje następny numerek do wejścia i lecimy dalej, a z numerem czwartym R-Truth, okej! Pierwszy z członków Judgment Day. I jeszcze teraz Cody Rhodes wypłacił łokieć dla Brocka Lesnara. Czy R-Truth wyleci? Tak! Mamy pierwszą eliminację. To nie był długi występ dla R-Trutha. Natomiast jakaś tutaj akcja drużynowa wyszła. Brock Lesnar chciał odbić od Lee Sheamusa, natomiast poleciała tutaj akcja od Rhodesa i mieliśmy Power Slam, a z numerem piątym wchodzi Finn Balor, na którego już Cody Rhodes jest gotowy. Leci teraz z Sheamusem i czy uda mi się wyrzucić Sheamusa? Nie, to jest kontra, Sheamus pozostaje w Royal Rumble meczu. Ja coś czuję, że słuchajcie, że rywalizacja na linii Lesnar-Rhodes się tutaj szybko nie zakończy i oni mogą długo, długo być razem w tym Royal Rumble meczu. I z numerem szóstym właśnie dołącza do nas Braun Strowman, Sheamus z Finnem Balorem. A Braun Strowman myślę, że będzie chciał zająć się Brockiem Lesnarem i wcale się nie myliłem. Wcale się nie myliłem. Ja sobie odpocznę. Cody Rhodes ma jeszcze przed sobą wiele do zrobienia w tym Royal Rumble meczu. To jeszcze trochę potrwa. Z numerem siódmym LA Knight. Yeah! Czekajcie, ja mam finisher i czyżby to był finisher dla... Ale z drugiej strony nie marnujmy finishera w taki sposób. Zróbmy finisher W którym wyrzucimy Finna Balora, no jednak nie wyszło, ale jest Cross Rhodes i Cody Rhodes i Finn Balor, przepraszam, ma stand, czyli możemy go w łatwy sposób wyrzucić i czy to właśnie się stanie? Finn Balor zostaje wyrzucony z Royal Rumble meczu jeszcze i dokładnie tak, Finn Balor zostaje wyeliminowany. A Cody Rhodes skupia się na Knightie. W międzyczasie w ringu pojawił się też Austin Theory, natomiast mną zajął się teraz Braun Strowman i nie wyglądało to dobrze. O nie, LA Knight poza trzecią liną, a z numerem 9 pojawi się nam za chwilę. Uwaga, kto? 3, 2, 1. Logan Paul! Logan Paul z numerem 9 i Austin Theory chciał mnie zaatakować, ale nie wyszło mu to, bo ja to widziałem i automatycznie przeszedłem ja do ataku. Logan Paul, o nie, będzie kontra, jest kontra i udało się skontrować i myślałem, że to będzie Cross Rhodes, natomiast nie. Tutaj Brock Lesnar, widzimy, chce wyrzucić Austina Theory'ego, a ja mam szansę wyrzucić Logana Paula nie na długo. Austin Theory zaraz zostanie wyeliminowany, Logan Paul wraca do ringu, a Austin Theory wyrzucony przez Brocka Lesnara nie utrzymuje się jeszcze w ringu. Ej! Co tam się wydarzyło? Krew na twarzy Cody'ego Rhodesa, a z numerem 10 Bad Bunny. Myślałem, że Logan Paul wyeliminuje Sheamusa, ale tak się nie stało. Ej, dużo ludzi się tu zebrało, muszę być uważny. LA Knight próbuje wyrzucić Logana Paula, myślałem, że to będzie to, a natomiast to tylko było rzucenie go w narożnik. A teraz Austin Theory atakuje LA Knighta, Brock Lesnar próbuje wyrzucić Sheamusa, Cody Rhodes ledwo żywy, pod pierwszą linią wstaje i momentalnie zainteresował się mną LA Knight, a z numerem 11 akcent z NXT, Bron Breakker, a Cody Rhodes dalej chce atakować Logana Paula. No nie pozostajemy mu dłużej, słuchajcie. Dobra, Cody Rhodes musi chwilę odpocząć. A tymczasem Lesnar z LA Knightem, co oni tam robią? Sheamus wyniósł Theory'ego i czy będzie chciał go wyrzucić? Chyba nie. Chyba nie, ja uratuję Austina Theory'ego, bo mam w planie wyrzucić teraz Sheamusa. Czy mi się to uda? Tak! Sheamus wyeliminowany przez Cody'ego Rhodesa. Czekajcie, double team? Okej, zróbmy to! Double team z Loganem Paulem, ej! Co jest? Bad Bunny! I potężny double suplex. I teraz automatycznie Cody Rhodes przechodzi do ataku na Loganie Paulu. Logan Paul nie wiedział, w co się pakuje, <laughs> wykonując tam akcję drużynową, bo teraz może zostać on wyeliminowany. I tak też się dzieje! Cody Cutter eliminuje na linię Logana Paula. Wow, co to była za akcja? Jeszcze po tej akcji drużynowej piękne to było! Chciałbym zająć się dalej Brockiem Lesnarem, natomiast na razie Bad Bunny jest na moim celowniku i okej. Taki uppercut wypłacony dla Bad Bunny'ego, a z numerem 12 wchodzi Randy Orton, a Bad Bunny zostaje wyeliminowany przez Cody'ego Rhodesa. Ale teraz spotkanie po latach Randy Orton i Cody Rhodes. Myślałem, że będzie już gotowy mnie wyrzucić, ale LA Knight Jakoś mnie uratował. A teraz Bron Breakker wrzuca mnie w narożnik. Na szczęście się nią dalej nie interesuje, a z numerem 13 Gunther! The Ring General Gunther! A Randy Orton ponownie przechodzi do ataku na Cody Rhodesie. Nie! Nie, tylko żeby mnie nie chciał wyrzucić. Okej. Jak w ogóle wygląda twarz Cody Rhodesa, słuchajcie. Kto z kolejnym numerem zawita do kwadratowego pierścienia, a jest to Grayson Waller z numerem 14, a LA Knight wyrzuca Brona Breakkera. Cody Rhodes w narożniku. I dalej kontynuują akcję z Randy Ortonem, wrzucenie w narożnik, odbicie od lin. Tego nie było, uznajmy. Cody Rhodes atakuje Brocka Lesnara, przepraszam, Randy'ego Ortona. Mamy finisher, ale czy to jest dobry moment, żeby wykonać finisher? Nie, to będzie signature move ze strony Cody'ego Rhodesa. I Jezus Maria, jak to groźnie wyglądało. Czy to jest moment, w którym Randy Orton zostanie wyrzucony przez Cody'ego Rhodesa? Spróbujmy. Cody Rhodes. Cody Rhodes eliminuje Brocka Lesnara. I tam ktoś też przed chwilą wyleciał, ale nie zwróciłem uwagi. Numer 15 to Jey Uso, a Brock Lesnar wyeliminował Austina Theory'ego i kogoś jeszcze. I Gunthera! Brock Lesnar wyeliminował Gunthera, a tymczasem w ringu Jey Uso. Ale się tutaj nagle czysto zrobiło. Brock Lesnar ponownie przechodzi do ataku na Cody Rhodesie, ale oby tylko go nie wyeliminował. To słuchajcie, Cody Rhodes przechodzi do ataku i mamy Cross Rhodes. Brock Lesnar jest gotowy do eliminacji, a mną zajął się Grayson Waller, a z numerem 16 za chwilę dostaniemy Jimmy'ego Uso. Jey Uso i Jimmy Uso w tym samym momencie w Royal Rumble meczu. Niedobrze. Niedobrze, bo tutaj może się naprawdę dużo wydarzyć. Brock Lesnar znowu jest na nogach i to jest moment, w którym Cody Rhodes powinien skupić się właśnie na nim, a Jey Uso eliminuje Graysona Wallera. Nie, Brock Lesnar przychodzi do ataku na mnie, nie, to nie może być to. I dziękuję bardzo, Jey, za ten atak, za tą pomoc. Teraz okej, chcesz mnie atakować, ale nie, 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 nie. To się nie dzieje! To się nie dzieje! Jey Uso wyeliminował Cody'ego Rhodesa z Royal Rumble meczu. Nie! Nie, Cody Rhodes nie dokończy swojej historii. Cody Rhodes nie dokończy swojej historii, bo bracia Uso rządzą teraz w ringu. Zgodnie z planem, słuchajcie, przejmuje kolejny numer, numer 18, a Jey Uso wyeliminował Cody'ego Rhodesa. Ja nawet nie mogłem nic zrobić. Kto z numerem 18? Uwaga!
Wow! Wow! Jey Uso eliminuje Brocka Lesnara i zajmuje się teraz twoim bratem, a z numerem 18 Karrion Kross. Ej, jak tu się znalazł Damian Priest nagle? Ja nie zwróciłem uwagi, kiedy on wszedł do ringu, ale mamy Karriona Krossa i potężne kolano dla Jimmy'ego Uso. I Karrion Kross! Przepraszam, Damian Priest wyeliminowany przez Jeya Uso, a teraz Karrion Kross, tu bracia Uso, naprawdę, niech oni się zajmą sobą. Niech oni się zajmą sobą, oni mają robotę do zrobienia na WrestleMania 1 na 1. Ja poczekam na kolejny numer. Karrion Kross, słuchajcie, przedstawiciel The Testament, nowej drużyny, a z numerem 19 AJ Styles, którym chciałem się zająć, ale Jimmy mi na to nie pozwolił. To z numerem 20. The Miz, okej. Jimmy Uso ma teraz kłopoty, bo zająłem się nim, a z numerem 21 Shinsuke Nakamura. Jey Uso teraz może pożałować eliminacji Cody'ego Rhodesa, bo Karrion Kross się nim zajął i wygląda to bardzo niedobrze teraz dla Jeya Uso. Kto z numerem 22? Powoli zbliżamy się do ostatnich uczestników, a z numerem 22 za chwilę pojawi się nam tutaj Dominik Mysterio, a my poznajemy numer 23, którym jest Kofi Kingston. Jak szkoda, że nie ma z nami już Cody'ego Rhodesa. Ja naprawdę chciałem, żeby Cody wygrał ten Royal Rumble match. A wyeliminował mnie Jey Uso. Ej, czekajcie, Brock Lesnar wyeliminował Jey Uso. Też Jey Uso, co za potężne eliminacje. Okej, Karrion Kross próbuje wyrzucić AJ Stylesa, czy mu się to uda? Dokładnie tak! AJ Styles wyeliminowany przez Karriona Krossa i teraz czas na Jeya Uso. Czas na Jeya Uso, czy uda mi się go wyeliminować? Nie, dlaczego nagle zająłem się Kofi Kingstonem? Niedobrze, to teraz Jey Uso zajmuje się Karrionem Krossem. I nie wróży to niczego dobrego, patrząc na poprzednie eliminację Jeya, a z numerem 24 Jinder Mahal. Wow, wow! Jey Uso wyeliminowany! I to przez Jindera Mahala! I teraz Karrion Kross przechodzi do ataku na Jinderze. Ale może się to zemści przeciwko niemu, ponieważ Jinder momentalnie przechodzi do ataku na mnie. I nie wygląda to dobrze, a z numerem 25 John Cena! Wow, Johna Cena nikt chyba w Royal Rumble meczu się nie spodziewał. I on ma niedokończoną historię z Bloodline, od razu widać, do kogo przeszedł ataku. No nie! Karrion Kross klepie, no ale to i tak nic nie da, on mnie musi wyrzucić. Poznajmy numer 26. A Kofi Kingston, chciałem powiedzieć, eliminuje Dominika Mysterio, ale on pozostaje w grze z numerem 26. Pozdrowienia dla naszego Mareczka, Otis. <laughs> Hej. Otis jaki późny numer w ogóle ma. To może się skończyć bardzo źle, bo Otis przechodzi do ataku Karriona Krossa i zostałem właśnie wyeliminowany. <laughs> O nie. Słuchajcie, zgodnie z planem przejmuję numer 27. Chwilę, kto został wyeliminowany?
Jimmy Uso, ale przez kogo nawet nie zwróciłem uwagi, tyle się dzieje tutaj. A my poznajemy numer 27, którym jest Boogeyman i to ja jestem Boogeymanem. <laughs> What? Jakim cudem? Boogeyman w Royal Rumble meczu. Witam pięknie. <laughs> Witam pięknie. Poznajmy numer 28. W międzyczasie Dominik Mysterio został wyeliminowany, a mną zajmuje się John Cena, numer 28, Uncle Howdy. I to jest bardzo ciekawe, słuchajcie, bo Uncle Howdy, ostatnio czytałem, że wciąż jest pod kontraktem WWE. Numer 29 to, moi drodzy, CM Punk. CM Punk z numerem 29, a John Cena przechodzi do eliminacji Boogeymana. Czy to będzie eliminacja? Tak! Boogeyman wyeliminowany, a mi pozostaje numer 30, który musiałem wziąć. CM Punk w Royal Rumble meczu. Wow, już się nie mogę tego doczekać na żywo. CM Punk przeszedł od razu do ataku na John Cena. Nam pozostała jedna, jedyna osoba. Kto to będzie? Zaczynamy odliczanie. CM Punk eliminuje Uncle Howdy'ego. 5, 4, 3, 2, 1. Numer 30 to The Rock! What? Co jest? I to jeszcze jak się złożyło? Cena wyeliminowany przez Otisa! A numer 30 to The Rock, który automatycznie przechodzi do ataku. The Rock z numerem 30 w Royal Rumble meczu to jest coś, słuchajcie, co może się wydarzyć i to byłoby naprawdę bardzo duże wydarzenie. Trouble in Paradise od Kofiego Kingstona. The Rock jest oszołomiony. The Rock is stunned. I teraz każdy może mnie wyrzucić, a Otis został wyeliminowany. Halo Rocky, wstawaj. To jest fatalne wejście do Royal Rumble meczu. Wow, Kofi Kingston wyeliminował właśnie kolejną osobę. Wyeliminował CM Punka! Co jest? Kto wygra ten Royal Rumble mecz? To jest niemożliwe. CM Punk został wyeliminowany. Albo żebym to zaraz ja nie został wyeliminowany. No nie, tak nie może być. Teraz słuchajcie, to Kofi Kingston ląduje poza Royal Rumble, a finał tej walki to The Rock i Uncle Howdy. What? W ogóle kto kryje się pod maską Uncle Howdy'ego? To może być Bo Dallas, to może być tak naprawdę każdy. Ale wyobraźcie sobie taki moment naprawdę w Royal Rumble meczu. Uncle Howdy co w ogóle rozdaje karty w końcówce tego Royal Rumble meczu i ponownie The Rock teraz wchodzi do gry, dobrze. The People's Champ jest gotowy, jest naładowany, jest gotowy, żeby rozprawić się z Uncle Howdym, ponieważ w drodze, moi drodzy, w drodze Rock Bottom, dokładnie tak, Rock Bottom. I teraz tutaj nie może wydarzyć się już nic innego. Jeszcze dropkick od The Rocka, jeszcze teraz, słuchajcie, wszystko pozostaje w rękach The Rocka. Uncle Howdy Potężny elbow od The Rocka. A w drodze chyba wiemy, co jeszcze się szykuje. Kolejny Rock Bottom, dokładnie tak też się wydarzyło. A The Rock, teraz to musi być koniec, słuchajcie. Nie ma innej opcji. Uncle Howdy wyeliminowany, The Rock wygrywa Royal Rumble 2024 i żeby tak się nie wydarzyło jeszcze naprawdę, to naprawdę jest możliwe. Jakby na to nie spojrzeć w tym momencie, taki obrazek w tegorocznym Royal Rumble meczu jest jak najbardziej możliwy. The Rock wygrywający i idący na Romana Reignsa. Ile rzeczy się dzisiaj tutaj wydarzyło, moi drodzy. Dziękuję wam za ten odcinek. Napiszcie, co sądzicie o tym Royal Rumble meczu i jak się bawiliście podczas gry WWE 2K23, bo mam naprawdę fajne pomysły na fajny content związany z tą grą, ale to zależy od was, jaki feedback będzie tutaj. Rocky wygrywa Royal Rumble i czy tak się stanie również w tym roku, w tym rzeczywistym Royal Rumble, przekonamy się niedługo. Dzięki za obejrzenie, trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.